Wpisując się w nową komunikację Empiku, chciałbym powitać Was w klubie sprzedawców, którzy dodają produkty w łatwy i szybki sposób. Ja nazywam się Jakub Ajchel, na co dzień rozwijam narzędzia, właśnie głównie onboardingowe dla sprzedawców. I jedno z, takie, z takich narzędzi dzisiaj postaram się zaprezentować Wam. To jest zupełna nowość, także jeżeli do tej pory nie macie pełnego katalogu, to zostańcie z nami i sprawdźcie, jak, jak to narzędzie może wam pomóc. Tą część prezentacji chciałbym zacząć od takiego podkreślenia, dlaczego pełna oferta w Empik Place jest, jest istotna. Tutaj piszemy, że to jest fundament do osiągnięcia sukcesu sprzedażowego. Przed nami jeszcze w, w, w tym spotkaniu dużo wartościowych informacji. Będziemy rozmawiali o Empik Premium. Mówiliśmy przed chwilą o dostawach do salonów. Będzie mowa o Empik Adsach. To wszystko bez dodanej pełnej oferty może nie pracować na najwyższych obrotach. Ta pełna oferta dodana do, do, do naszej platformy może Wam pomóc właśnie w dostawach do salonów, w Empik Premium. Czasami klienci dodają do koszyka produkty, tak żeby przekroczyć wartość darmowej dostawy do, do Empik Premium. Także serdecznie zachęcamy do tego, żeby tą pełną ofertę dodać. Każdy marketplace jest trochę inny, dlatego w, w Empiku mogą się sprzedawać rzeczy, które na przykład na, na innych marketplace'ach się nie sprzedają. Wychodzicie z założenia, że nie warto ich listować, zatem zachęcamy do tego, żeby, żeby je dodać. Ale nie chcemy tylko mówić o tym, że ta pełna oferta jest ważna, ale chcemy też powiedzieć, w jaki sposób ją dodać i pokazać Wam narzędzie, które bardzo Wam to może ułatwić. Już teraz mamy zintegrowanych około dwudziestu czterech systemów e-commerce i możecie już, już teraz wystawiacie swoje oferty z BaseLinkera, z poszczególnych integratorów, które są tu wymienione, i te integracje działają, będą rozwijane. Jednak to jest taki tradycyjny model, to znaczy trzeba wejść w formularz wystawiania, zmapować kategorię waszą do kategorii Empik, zmapować parametry i wystawić produkty. To wymaga poświęcenia chwili czasu, dbania o to, żeby, żeby sprawdzać, czy te produkty się prawidłowo wysłały, i to jest takie tradycyjne podejście do integracji. Natomiast dzisiaj chcieliśmy, chcielibyśmy Wam przedstawić nowe narzędzie, które nazwaliśmy Import produktów do Empik Place. Jest to zupełnie nowa aplikacja do zakładania produktów i, i pod koniec prezentacji oczywiście wyślemy link, gdzie będzie link do instrukcji i do dostępu do tej aplikacji, ale powiedzmy sobie, czym ta aplikacja tak naprawdę jest. To jest nowa aplikacja, która przesyła karty produktów i oferty z różnych źródeł, ale między innymi z waszego konta użytkownika Allegro do Empik Place i tutaj ważna uwaga, z minimalnym nakładem pracy użytkownika. To znaczy te całe mapowanie, które musicie wykonywać w, w tradycyjnych integracjach, zostało po naszej stronie.
zrobione i, i waszym zadaniem, za chwilę pokażemy, jest wyłącznie, wyłącznie połączenie waszego konta z źródła, którego chcecie wybrać i waszego konta, na które chcecie wysłać Empik Place, wybranie produktów i, i, i ich przesłanie. My tą aplikację już wypuściliśmy jakiś czas temu, chcieliśmy ją przetestować, jak działa. No i tutaj widać przykład produktu, który został zaimportowany. Jeden ze sprzedawców razem dosłownie kilkoma kliknięciami wystawił ten, ten, ten fotel razem z czterystoma innymi produktami. Możecie sprawdzić, że to narzędzie pobiera wszystkie zdjęcia, pełny opis H T M L. Tutaj jeszcze sprzedawca wystawił podobne warianty te, tych, tych foteli, także tak się prezentują produkty, które zostały wysłane przez tą aplikację. Tysiące już produktów od sprzedawców trafiło na, na empik kropka com dzięki tej aplikacji, a to wszystko wymagało od sprzedawców wyłącznie kilku kliknięć w nowej aplikacji. Tutaj widzicie screeny, a ta aplikacja jest, jest bardzo, ma bardzo prosty interfejs. W pierwszej kolejności podłączamy konta, na przykład konto Allegro i na przykład konto Empik Place przez A P I. Później wyświetlana jest lista wszystkich produktów, które mamy, mamy na danym koncie źródłowym. Może, możecie sobie wybrać, które produkty chcecie przenieść łatwo do, do naszego marketplace'u. No i trójka, sprawdź wynik importu, ciesz się pełną ofertą produktową. Wystarczy sprawdzić, czy produkty się poprawnie zaimportowały, dodać, dodać, i, dodać do nich ofertę i, i, i cieszyć się tym, że, że, nasi, że klienci Empiku mogą sięgnąć po nie na naszym portalu. <clears throat> Kilka słów o tym, jak działa sama aplikacja i na czym polega jej automatyzacja, to, że ona nie wymaga tego całego mapowania. Jedna sekunda, tyle trwa pobranie jednego produktu do aplikacji z A P I. W większości przypadków ta aplikacja sama dopasowuje kategorie, parametry i wartości parametrów. W większości przypadków będą mogły się zdarzać niektóre, niektóre kategorie, które nie zmapowaliśmy. Być może w tych źródłach pojawią się nowe kategorie i my nie, nie zdążymy ich zmapować, natomiast to powinna być zdecydowana mniejszość. To właśnie odróżnia ją od tradycyjnych integracji. Ważne jest to, że, że to wy decydujecie, które produkty chcecie przenieść. To, to nie jest tak, że wy, wy, wy po prostu podłączacie i cała oferta jest eksportowana i, i, i ceny i stany magazynowe. To jest pełna wasza decyzyjność, jeżeli chcecie przesłać na początku kilka produktów, a później wysłać cały katalog, to wszystko zależy od was i wy tym sterujecie.
No i co bardzo istotne, jak, jak, jak staram się Wam tworzyć narzędzia, chcemy zdjąć wszelkie bariery wejścia i do naszego marketplace'u i zlistowania tej pełnej oferty, dlatego ta aplikacja jest dla Was zupełnie bezpłatna i oczywiście zachęcamy po to, żeby po nią sięgnąć. Kilka, kilka punktów korzyści, aby podsumować tą, tą krótką prezentację. Utrzymuj pełną ofertę na Empik Place. Wydaje mi się, że, że tak jak mówiłem na początku i teraz podkreślę jeszcze, jeszcze raz, to jest mega istotne i to jest fundament do tego, żebyście osiągnęli sukces sprzedażowy, żeby, żeby później wasze adsy, żeby wasze później Empik Premium działały dobrze. Wystaw produkty do Empik Place z minimalnym nakładem pracy. <clears throat> Tu naprawdę tej pracy jest, jest, ograniczyliśmy do minimum. Wystarczy połączenie kont, zlistowanie produktów i sprawdzenie wyniku integracji. Wydaje nam się, że, że, że prostszej integracji już, już <laughs> nie da zrobić. Oszczędzaj czas na łączeniu atrybutów i kategorii, wybieraj samodzielnie produkty do przeniesienia, pełna kontrola jest po waszej stronie. Wygodne filtrowanie produktów, jeżeli chcecie wybrać, wybrać produkty z, z pewnych kategorii, wystawić je szybciej, to możecie to zrobić. Um, automatyzuj manualne procesy, um, sprawdzaj statusy założenia produktów bezpośrednio w aplikacji. I oczywiście pełna instrukcja i link, w jaki sposób do tego, do tego narzędzia się dostać, gdzie się, jak się zarejestrować, jak się zalogować, znajdziecie w naszym centrum pomocy. Już teraz na, na czacie pojawia się do, link do tego artykułu, także zachęcamy, żeby się rejestrować, przesyłać pełną ofertę i maksymalizować zyski na naszym kanale. Serdecznie Wam dziękuję za, ten, za tę krótką prezentację i trzymam kciuki za, za pomyślne wyniki w czwartym kwartale.